Cześć! Dziś chcę Wam powiedzieć o 5 błędach, które warto unikać jako fotograf ślubny. Jeżeli dopiero zaczynacie pracę przy ślubach lub nie czujecie się zbyt pewnie w temacie ich fotografowania, to ten temat na pewno Was zainteresuje. Błąd numer 1, który uważam za jeden z największych błędów, jaki popełniają początkujący fotografowie, zresztą sama bardzo długo go popełniałam, to nie robienie kopii zapasowych zdjęć. Ba, ja na samym początku zgrywałam zdjęcia w jedno miejsce i nawet nie sprawdzając, czy się zgrały, zdarzyło mi się od razu wyczyścić kartę. Serio, nie wiem jak to było. Tak więc róbcie backup zdjęć, najlepiej więcej niż jedną kopię. Wiem, że wiele fotografów używa serwerów plików i to jest mega super, ja natomiast używam zwykłych dysków przenośnych. Uważam, że bardzo spoko jest posiadanie jednej kopii zapasowej poza biurem czy miejscem zamieszkania, tak aby w przypadku odpukać pożaru, kradzieży czy czegokolwiek innego mieć szansę odzyskać zdjęcia. Powiem Wam na moim przykładzie, że zdjęcia przechowuję w 3 kopiach. Jedna to dysk SSD, druga HDD i trzecia właśnie dysk, który jest w innym miejscu, który po prostu raz na tydzień biorę do domu, robię backup i zawożę z powrotem. Błąd numer 2, który również sama popełniałam, to brak zapasowego sprzętu w dniu ślubu. Chodzi mi tu głównie o zapasowe karty pamięci, zapasowe baterie, aparat oraz dobrze jest mieć więcej niż jeden obiektyw w torbie. Ja w swoim samochodzie mam również zapasowe ubranie, w przypadku gdybym się pobrudziła, no czy po prostu chciała przebrać. Odnośnie drugiego aparatu, to opowiem Wam, że zdarzyło mi się, że w trakcie fotografowania jednego z wesel, chyba to było w 2021 roku, padła mi migawka w aparacie. I szczerze, uśmiechnęłam się, odłożyłam go do torby i fotografowałam dalej drugim. Oczywiście zmartwiłam się, bo wiedziałam, że wiąże się to z naprawą migawki i wydatkiem, ale w tamtym momencie kompletnie tym się nie zestresowałam, po prostu robiłam dalej swoje. Także nawet jak nie macie drugiego body, to polecam na dzień ślubu wypożyczyć taki sprzęt. Takie rzeczy niestety się zdarzają, a lepiej nie ryzykować, że nie będziecie mogli dokończyć zlecenia, szczególnie, że dnia ślubu nie będziemy w stanie po prostu powtórzyć. Pod ten błąd podpięłabym również nieużywanie 2 slotów kart. Uważam, że jeśli macie taką możliwość, to ją używajcie i dobrze, żebyście mieli taką możliwość. Dzięki temu od razu macie kopię zapasową zdjęć, których robicie, a jak wiemy, karty mogą się psuć. Pamiętajcie też, żeby mieć więcej kart niż zakładacie, że zużyjecie oraz więcej baterii, które też lubią nagle szybciej się rozładować niż powinny. Kolejnym błędem jest brak komunikacji z parą i brak ustalenia pewnych granic przy współpracy. Kiedy zaczynamy rozmawiać z parami już na samym początku, jeszcze przed podpisaniem umowy, powinniśmy opowiedzieć im o naszym podejściu do fotografii, o tym, jak pracujemy w dniu ślubu, jak obrabiamy zdjęcia, mam tu na myśli, czy wykonujemy retusz, czy nie i tak dalej. Powinniśmy jak najwięcej opowiedzieć im o tym wszystkim, aby w późniejszym etapie nie było rozczarowań i pytań typu, czy możesz nas odchudzić. Dzięki rozmowie na pierwszym etapie i opowiedzeniu o tym, że takich zabiegów nie stosujemy, nie robimy totalnego retuszu zdjęć, para nie będzie od nas takich rzeczy później oczekiwać. Jeśli para chce właśnie fotografa, który taki retusz wykona, to ja po prostu nie jestem odpowiednim fotografem dla nich i im to powiem, a oni znajdą sobie innego fotografa, który ma taki styl pracy i właśnie takie rzeczy wykonuje. Zdarzyło mi się już kilkukrotnie w ostatnich latach, że na spotkaniu, na które szłam podpisać umowę, nie doszło do jej podpisania właśnie przez oczekiwania pary, której ja nie mogłam Lub po prostu nie chciałam spełnić. Między innymi właśnie chodziło o zupełnie inną obróbkę niż ja robię, czy wykonanie zdjęć, które nie są w moim stylu. Pary te jestem pewna, że znalazły fotografów, którzy zrobili to tak, jak oni chcieli, bo właśnie w takich klimatach się odnajdują. Tak więc rozmowa z parą, odpowiednia komunikacja jest kluczowa dla zadowolenia klientów. Dzięki takiej rozmowie będziemy w stanie spełnić ich oczekiwania, a oni będą dokładnie wiedzieć, na co mogą liczyć z naszej strony. Przed podpisaniem umowy upewnij się, że macie właśnie takie same spojrzenie z parą, aby dzień ślubu przebiegł gładko i nie było później z niczym problemów. Błąd numer 4, który jest jednym z największych błędów popełnianych przez fotografów, to brak podpisanej umowy. Pamiętajcie to na zawsze. Zawsze posiadajcie umowę. Bez względu na to, czy wykonujecie krótki reportaż samego kościoła, czy Urzędu Stanu Cywilnego, czy wykonujecie pełny 12-godzinny reportaż, zawsze podpisujcie umowę. Pamiętajcie, że umowa chroni zarówno Was, jak i Waszą parę. W umowie oprócz najważniejszych danych pary młodej, pamiętaj, aby znalazł się zakres Twojej pracy w dniu ślubu, ile otrzymają zdjęć, w jakiej formie, w jakim czasie to otrzymają, ile i jakim terminie muszą zapłacić. Pamiętaj również, aby był zapis o akceptacji stylu Twoich zdjęć, tak więc pamiętajcie, zawsze podpisujcie umowy, niezależnie od tego, czy jest to krótka sesja, czy długi reportaż. W przypadku jakichkolwiek roszczeń z jednej czy z drugiej strony będziecie mieć się wtedy do czego odnieść. Ostatni błąd, o którym chciałam Wam dziś powiedzieć, dotyczy również komunikacji z parą, ale tym razem tej przed ślubem, czyli brak używania formularza czy ankiety przedślubnej. Kiedyś sama tego nie stosowałam, ale powiem Wam szczerze, że od kiedy stosuję takie ankiety, czuję się w dniu ślubu spokojniejsza. Wiem, że parom także to ułatwia sprawę, ponieważ taką ankietę wysyłam im około 2 tygodnie przed ślubem i oni na spokojnie ją wypełniają, nie musząc się jeszcze zastanawiać, co powinni mi przed ślubem powiedzieć. Później oczywiście jeszcze się zdzwaniamy z parą, aby dogadać ostatnie szczegóły, choć szczerze Wam powiem, że po przeczytaniu ankiety w 99% wszystko już wiem, ale zawsze dobrze jest jeszcze chwilkę porozmawiać. Przy dużej ilości ślubów w sezonie takie ankiety to serio game changer. Wiem, że niektórzy fotografowie przed ślubem spotykają się kolejny raz z parą i ustalają z nimi wszystkie rzeczy na żywo, ale szczerze mówiąc, ja na to nie mam czasu i wydaje mi się, że taka forma ankiety jest to zupełnie wystarczająca, plus mam wszystko zapisane w jednym miejscu, to też jest super opcją. W takiej ankiecie mam pytania zaczynające się od wszystkich adresów, gdzie będą wykonywane zdjęcia, poprzez pytania, czy robimy zdjęcie grupowe, zdjęcia z gośćmi, czy będą jakieś dodatkowe atrakcje, czy są jakieś zdjęcia, na których ich szczególnie zależy, czy jest jakaś specjalna tradycja, o której nie wiem. W ankiecie proszę również o kontakt do świadków, tak w razie W lepiej mieć taki kontakt. Pewnie pytam również o innych usługodawców, którzy będą współpracować ze mną w dniu ślubu, no bo lubię wiedzieć, z kim będę pracować, a dobrze jest mieć też taką listę zapisaną, wiedzieć potem, kogo oznaczyć na zdjęciach. Także zastanówcie się, o co chcielibyście w takiej ankiecie zapytać swoje pary, stwórzcie swoją idealną ankietę. Ja używam do tego Google Ankiety. Jeśli natomiast chcielibyście zobaczyć, jak wygląda taka moja ankieta, to zapraszam do linka w opisie filmu. W sumie to mam dla Was jeszcze taką jedną dodatkową radę na dziś. Wyjeżdżajcie z domu zawsze przed czasem. Nigdy nie wiadomo, czy nie natrafimy na korek, remont drogi, czy cokolwiek innego. Lepiej zawsze być chwilę przed czasem niż po. To taka bonusowa rada, o której mam nadzieję nie trzeba nikomu w sumie mówić. I to już wszystko w tym filmie. Jeśli podobała Wam się jakakolwiek część z tego filmu lub uznaliście, że któraś ze wskazówek była pomocna, byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili lajka i zasubskrybowali ten kanał. A czy Wy popełniliście jakiś błąd jako fotograf ślubny i chcecie się nim podzielić? Dajcie koniecznie znać w komentarzu.